Na początku marca światowe media obiegła wiadomość o śmierci Akiry Toriyamy, twórcy takich kultowych mang jak Dragon Ball czy Dr. Slump. Jego twórczość nie tylko jest rozpoznawalna na całym świecie, ale także zainspirowała tysiące innych mangaków do kreowania swoich własnych historii. Zapraszam na odcinek, w którym przybliżę historię kariery tego niezwykle wpływowego artysty. Akira Toriyama urodził się w mieście Kiyosu w prefekturze Aichi 5 kwietnia 1955 roku. Jego ojciec był właścicielem warsztatu samochodowego i zawziętym fanem wyścigów motocyklowych. Młody Akira odziedziczył po nim miłość do samochodów i motocykli, która towarzyszyła mu do końca życia. Akira od najmłodszych lat lubił rysować, zwłaszcza zwierzęta i pojazdy. Wspominał, że jednym z punktów przełomowych w jego życiu było obejrzenie animacji studia Disneya 101 Dalmatyńczyków. Dzięki niej jeszcze bardziej wciągnął się w świat rysowania, chcąc tworzyć ilustracje dorównujące tym kreowanym przez amerykańskie studio. Drugim dużym źródłem inspiracji dla chłopaka były mangi Osamu Tezuki, zwłaszcza Astro Boy, dzięki któremu pokochał ten rodzaj twórczości. O ile w szkole podstawowej Akira był całkowicie pochłonięty rysowaniem, tak w okresie gimnazjalnym robił sobie dłuższe przerwy od tworzenia, gdyż jak sam mówił, bardziej interesowały go wówczas filmy i programy w telewizji, takie jak Ultraman czy Gamena. Po zakończeniu gimnazjum Toriyama dostał się do prefekturalnego liceum przemysłowego, specjalizującego się w projektowaniu i reklamie. Ku sprzeciwie rodziców, którzy chcieli, żeby kontynuował swoją edukację, Akira postanowił po liceum porzucić ścieżkę edukacji i rozpocząć pracę. Znalazł zatrudnienie w Nagoi, w agencji reklamowej, gdzie zajmował się projektowaniem plakatów. Toriyama nie był jednak wzorowym pracownikiem. Często się spóźniał i dostawał nagany. W końcu, po 3 latach pracy, Akira odszedł z agencji i postanowił zostać mangaką. Zdesperowany i bez grosza przy duszy Toriyama przesłał jedną ze swoich prac na konkurs dla amatorów w magazynie Weekly Shonen Jump. Ponieważ praca zgłoszona przez Akirę okazała się parodią Gwiezdnych Wojen, a nie oryginalną historią, nie zakwalifikowała się do wyścigu po nagrodę. Mangę z uwagą przeczytał jednak jeden z redaktorów pisma, Kazuhiko Torishima, i wysłał Toriyamie wiadomość, w której zachęcał go do dalszego rysowania. Dzięki zachętom ze strony Kazuhiko, Akira stworzył mangę o nazwie Wonder Island, która została opublikowana w magazynie Weekly Shonen Jump w 1978 roku. W magazynie Shonen Jump czytelnicy mogą oceniać znajdujące się w nich mangi i przyporządkowywać je od najciekawszych do tych, które podobały im się najmniej. Manga Wonder Island zajęła w głosowaniu ostatnie miejsce. Klapą okazała się także jej kontynuacja Wonder Island 2. Akira poważnie wówczas myślał o porzuceniu rysowania, wygrał jednak jego upór i chęć udowodnienia, że umie tworzyć ciekawe historie. Po roku wydawniczych wpadek redaktor Torishima zaproponował Akirze, żeby narysował opowieść, w której główną rolę odgrywa kobieta.
W ten sposób powstała manga Tomato Uroczy Detektyw, która w przeciwieństwie do poprzednich prób okazała się sukcesem. Zachęcony udaną próbą Akira zaczął tworzyć kolejny komiks z główną rolą kobiecą o nazwie Dr. Slump. Manga okazała się ogromnym sukcesem i była regularnie publikowana przez Weekly Shonen Jump od 1980 do 1984 roku. Komiks, będący komedią science fiction, opowiada o przygodach żeńskiego robota Arale Norimaki oraz jej twórcy Senbei Norimakiego. W 1981 roku na podstawie mangi Toei Animation rozpoczęło produkcję anime o tej samej nazwie, które było emitowane przez 5 lat i łącznie osiągnęło liczbę 243 odcinków. Sama manga sprzedała się w nakładzie ponad 35 milionów egzemplarzy i zrobiła z Toriyamy jednego z najpopularniejszych mangaków w kraju. Najbardziej znane dzieło twórcy miało jednak dopiero nadejść. W 1982 roku podczas prac nad doktorem Slumpem Toriyama ożenił się z Yoshimi Kato, także rysowniczką mang. Miał z nią dwójkę dzieci, syna Sasuke i córkę Kika. To właśnie dopiero na początku lat 80. Akira ujawnił wygląd swojej twarzy. Wcześniej z powodu nieśmiałości posługiwał się w publikacjach awatarem o nazwie Robo Toriyama i unikał wywiadów w mediach.
徹子の部屋でございます。今日はもう小さい方々に圧倒的な人気漫画、それからテレビでもアニメーションで皆さんご覧になってらっしゃるんですけれども、dr. slump をお書きになってらっしゃる方でいらっしゃるんですが、その中のあられちゃんというのはもうご覧になったことがなくてもあられちゃんという名前をお聞きになったと思いますけど、その作者が今日のお客様でいらっしゃるんです。で、本当はもっと早くおいでいただきたかったんですけど、去年ご結婚式となんか長者番付1位の発表が同時になっちゃったんで、ごちゃごちゃになって、なんかとても純粋でいらっしゃるこの方はすっかりもう人間が怖くなってお芝居に乗って、今までなんかお顔をお見せくださらなかったんですけど、今日やっておいでいただきました。toriyama明さん、今日のお客様です。はじめにまずそのご結婚式と長者番付1位の発表とか一緒になっちゃってすごかったってのはどういうことで。
ええ。うん。いや、あんまりかっこいいもんやないなと思いましたね。
Akira Toriyama był wielkim fanem filmów kung fu, zwłaszcza z Bruce'em Lee czy Jackie Chanem. Redaktor namówił go, żeby idąc za swoim zainteresowaniem spróbował stworzyć shonen mangę o tematyce kung fu. W ten sposób powstała najpierw dwuczęściowa manga Dragon Ball, która po ciepłym przyjęciu została przekształcona w całą serię. Komiks opowiada o przygodach niezwykle silnego chłopca o imieniu Son Goku. Dragon Ball okazał się ogromnym sukcesem. Manga była wydawana w latach 1984-1995 i sprzedała się dotychczas w ponad 260 milionach kopii, co czyni ją czwartą najlepiej sprzedającą się mangą w historii. W 1986 roku opowieść została zaadaptowana na niezwykle popularne anime. Dragon Ball osiągnął ogromny sukces nie tylko w samej Japonii, ale także w innych krajach azjatyckich, Europie czy Stanach Zjednoczonych. Wkrótce Dragon Ball stał się symbolem Japonii rozpoznawalnym prawie na całym świecie.
どんな気持ちでした？自分の漫画を楽しみにしてる人が世の中にいっぱいいるんだっていうのが分かった時。
でもそこのとこはやっぱり田舎の方に引っ込んでた関係で全然ピンとこないから、その辺はあまり意識はしなかったですね。
ええ。
でもまあ自分一応大変だけど自分だけでコントロールできちゃうのは、もしかしたらすごく楽しいのかもしれないと随分経ってから気がつきました。
それいつ頃ですか、気がつかれたのって。
もう dragon ball も終わりかけですね。
は
その頃まで気がつかないです。しんどいだけっていう。
あ、あ、もうしんどいだけが先に立ってたみたいな。
うんうん。
ああ、読者としては全くそういうのは気がつかなかったですけどね。
ああ、そうですかね。
ええ。まあ担当させていただいた時に先生のそのしんどいエピソードっていうのをいくつか聞かされて、1週間のうちに何時間しか寝られないとかっていうの。
一番しんどいのは1週間で20分っていうのは、あれが一番きつかったです。
1 週間で20分の睡眠時間ですか？
4日徹夜して20分寝て3日徹夜した。
うわ。
あれはしん
Oprócz pracy nad Dragon Ballem, Akira zajmował się również drobniejszymi, pobocznymi projektami. Między innymi został zaangażowany do prac nad grami komputerowymi Dragon Quest, Chrono Trigger czy Tobal. Po zakończeniu prac nad Dragon Ballem Toriyama publikował krótkie mangi, takie jak Kowal, Kajika czy Sand Land. Współpracował także z wieloma innymi mangakami, wypuszczając wspólne prace. Był zaangażowany również w wiele różnych, czasem całkowicie odmiennych od siebie projektów. Przykładowo w 2005 roku zaprojektował na prośbę City Motors samochód elektryczny, który trafił do normalnej sprzedaży. Oprócz projektów biznesowych Toriyama angażował się także w wiele akcji charytatywnych. Na przykład w 2009 roku narysował mangę dla organizacji non-profit zajmującej się ochroną środowiska, która miała uczyć dzieci znaczenia przyrody. W 2011 wspólnie z magazynem Weekly Shonen Jump pracował nad wideo mającym pomóc osobom dotkniętym skutkami trzęsienia ziemi. W styczniu 2024 roku Akira zaprojektował oficjalne logo swojego rodzinnego miasta Kiyosu. 1 marca 2024 roku Akira Toriyama zmarł w wieku 68 lat z powodu krwiaka podtwardówkowego. Według źródeł bliskich rodzinie Toriyamy miał on chorować na raka mózgu i poddać się operacji jego usunięcia w lutym 2024 roku. Akira Toriyama jest jednym z najbardziej wpływowych mangaków w historii. Stworzone przez niego dzieła, zwłaszcza Dragon Ball, wywarły ogromny wpływ na cały rynek mang shonen i zainspirowały tysiące twórców. To dzięki inspiracji historii stworzonej przez Toriyamę powstały później takie słynne mangi jak One Piece, Naruto czy Bleach. Akira podczas swojej kariery zgromadził majątek wart ponad 50 milionów dolarów i pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli kraju kwitnącej wiśni.
Goodbye, my friend.